Hej, witajcie moi widzowie. Na pewno nie jest was dużo, ale jesteście. I uwaga, nie było od dawna daily, ale mm, to było spowodowane moim niebyciem w Krakowie, czyli mieście, w którym mam zawsze inspirację oraz najlepszym mieście, jakie istnieje. Musiałem jechać do jakiejś Warszawy, która wygląda wszędzie jak huta, ale to już inna sprawa. Yy, przez to nie było odcinków, bo też nie miałem jak nagrywać, bo zajmowałem się innymi rzeczami niż nagrywanie filmów, tylko i shitpost. Yy, przez co tak, yy, mam zamiar też zrobić coś bardziej wymagającego. Nie mówię tutaj o dłuższym shitpoście, bo niektórzy mogą myśleć, że o to chodzi, ale nie, nie o to chodzi tym razem. O coś naprawdę wymagającego, co może mm, zająć o wiele dłużej niż sześć minut montażu w Movie Makerze. Wiem, istnieją takie filmy, smutne. Chwila. No i głównym, pro-
O nie, nie widziałem tego. Natychmiast się zatrzymać broń, bo...
głównym problemem wymagającego kontentu jest taki, że trzeba go robić, co jest najtrudniejsze z moim zapałem. No. Z moim obecnym zapałem trudno jest zrobić cokolwiek innego niż shitpost. Przez co nie robię nic więcej niż shitpost. Ten nowy content będzie bardziej wymagający i będzie wymagał nakładu większej ilości osób. Ym, może trochę utrudnić właśnie robienie go, ale ja nie marudzę. Jakby coś innego niż shitpost. Nie wiem, czy wszyscy są fanem shitpostu, ale to już inna sprawa. Nie wszyscy lubią shitpost.
Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać.
Ale co zrobię teraz? Ogólnie dalej będą shitposty, bo są zbyt łatwe do robienia i zbyt opłacające się, żeby ich nie robić nigdy. Tak. Może to smutne, że jedyne co chcę robić to shitposty, ale nie przeszkadza mi to. No i oczywiście też poza shitpostami będzie dalej seria z Dying Lighta, ale co z tą serią to trudno określić, bo też niby chce mi się ją robić, ale później jak myślę, że muszę to wrzucić, więc moim internetem jest katorgą. Niga.
<laughs> X D. Więc tak, jest w planach jedna trudniejsza seria do wykonania, gdzie tam potrzebuję więcej osób. O, ale fajny pies do mnie przyszedł. No, fajny. Yy...
Jednokierunkowa. Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać kobiety i kolorowych.
Więc w skrócie filmy będą dalej pokroju shitpostów, czasami będą też gameplaye i będzie to jedna bardziej wymagająca seria. Pomysłów już tak średnio mam, z, z tym są wakacje, więc to tak wiecie jak to jest z wakacjami, nie chce się nic robić. Ale no, ale też powiedzcie sobie, jeśli chcieli zobaczyć. Jeśli ktoś mi napisze, że mniej Metal Geara, to masz bana, kolego. Yy, tak ogólnie sobie gram w Postala teraz, yy, na odcinek specjalnie, żeby było git.
Co za pojeb to projektował?
Możemy sobie wypełnić. Wyborca na... W ogóle nikt tego nigdy nie czytał, ale ja to dla was przeczytam. Yy, Głos oddany na kandydata będzie praktycznie głosem oddanym na ich wyborców. Yy, Okej. Okay. Głosuj na grupę. Yy, burmistrz skarbiec. Co to jest, kurwa? Ja. Nie wiem, mogę zagłosować.
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było.
To racja. Um, wyborcy na szeryfa i strażnika. Co to kurde jest?
Hmm, zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą.
<laughs> Wyborca inspektora. Ech, nawet nie wiem, kto to jest.
Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje.
Okej, wszystko pięknie.
Prościzna.
<laughs> No i z bani. <laughs> No więc dzisiaj jeszcze widzimy się w paru innych filmach, to też będą takie shitposty zapewne. No ale mam nadzieję, że zdajecie ze wszystkiego. Ja nie zdawałem, ale jestem człowiekiem, który zdał z niemieckiego, więc to poprawia mi humor każdego dnia, jak o tym myślę. No dobra, widzimy się jeszcze dzisiaj. Nara.